Pokaż. <laughs> Weź to na, weź to na ten, na TikToka wrzuć.
Halo? Ej, weźcie rower, ciągnijcie!
Nie.
Ała!
<laughs> Ukuł się.
Ała! Ała! O! Ała!
Wszystko dobrze, Krzysiu?
Ała!
Wszystko dobrze? Pokaż.
A! Taki wjechał.
Ale twój Lili tata patrzy jakby co.
Ała! Wiem, no i co?
Pa, jak on się patrzy.
Ała!
Rower, Krzyśka rower.
Ała! Ej, pak się kiera wykrzywiła.
Tylko Poka- popatrz, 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 bo musisz zobaczyć kaskader.
Rozwalimy. O! Ała! Boże święty. Gdzie Lili?
Siekiera ci się obróciła trzysta sześćdziesiąt. Ty, ty powietrza nie masz w oponie.
Gdzie ty, mama? Ała. Nie no. Ała.
Kostka złamana.
Kosta złamana. O, no trochę boli. Jak tak orobię.
Nie, nie idziesz do domu.
Ja też! I wiesz, co ja zrobiłem? Wjechałem w drzewo. Noga była jakoś tak.
Nie leżał.
I, i mnie boli, jak tak robię.
X D.
Oła! A ty to nagrywasz?
Wiesz, że to jest wszystko nagrane?
Co?
Dobra, dawaj jeszcze raz. Mikołajowi wyślemy. Mikołaj tak, Mikołaj lubi takie rzeczy.
Nie! Aha, na pewno.
No dawaj. No dobra, wyłączam.